Miło mi serdecznie. Cieszymy się bardzo jako cały zespół D K Partnerowski, że możemy wspierać Akademię. Mamy przyjemność wspierać sport, młodzież nie tylko w lokalizacji łódzkiej, ale w kilku lokalizacjach w Polsce. Mamy też swoje rynki za granicą. To też jest obiecujące, dlatego jesteśmy między innymi z Wami, bo, bo pracujemy na rynkach niemieckim, belgijskim. To, co jest dla nas ważne jako firma, od dwa tysiące szóstego roku, a od dwa tysiące siódmego prowadzimy fundację Maxi Football, gdzie fundatorem jednym z pierwszych był Włodek Smolarek i tak naprawdę kontynuujemy cały czas tą inwestycję w młodzież. Jesteśmy tym szeroko zainteresowani.
Spokojnie. Przede wszystkim bardzo dziękujemy za możliwość wzięcia udziału w tym turnieju i za wsparcie w tym zakresie. No, dla nas to jest kolejny krok, jeżeli chodzi też o budowanie akademii, czyli rywalizacja międzynarodowa. Akurat dotyczy to najstarszej kategorii juniorskiej w naszym klubie i to też będzie bardzo dobra weryfikacja kolejnych kroków, które zawodnicy mogą wykonać no, w swojej ścieżce rozwoju na tle różnych klubów z różnych krajów, bo to jest ważne, że ta kultura gry tych zespołów no, też będzie różna, bo ona będzie uwarunkowana też no właśnie krajem, z jakiego te kluby pochodzą.
No, planu minimum nie ma określonego takiego wynikowego, tak bym to powiedział. Natomiast na pewno to, co, to, co nam przyświeca, to chcemy tam pojechać i pokazać własną tożsamość. Tak, własny sposób grania, własny pomysł na to, jak, na, na piłkę, na to, jak chcemy jako zespół, jako drużyna funkcjonować. No i wiemy też, że mamy tą odpowiedzialność i tą przyjemność, że reprezentujemy Akademię Widzewa, tak? Więc jakby nie tylko zespół U dziewiętnaście, ale tutaj całość, całość jako, jako organizacja.
Witamy w najnowszym wydaniu magazynu Gra WidzewskaMłodzież. Jak zawsze, jak co tydzień, jak za każdym kolejnym wydaniem naszego magazynu przed nami wielka retrospekcja z emocji. Zaczynamy od spotkania drużyny do lat dziewiętnastu. Podopieczni Jakuba Grzeszczakowskiego grali na własnym terenie z rówieśnikami z Huragana Morąg. To oczywiście rozgrywki Ligi Makroregionalnej do lat dziewiętnastu. Widzewiacy nie pozostawili swoim rywalom złudzeń w tym spotkaniu. To jest oczywiście nagranie z tej kamery śledzącej piłkę. Super nowoczesna technologia. Czasem przeszkadza nam oczywiście w niektórych sytuacjach ten metalowy słupek z lewej strony, ale to nam nie przeszkadza, jeśli widzewiacy w tym meczu w niezwykle Fikuśnych strojach, bowiem w czarnych koszulkach i czerwonych spodenkach wygrywają swoje spotkania. Tak też było właśnie we wtorek w spotkaniu z Huraganem Morąg. Czerwono-biało-czerwoni, w tym akurat spotkaniu czarno-czerwono-czarni, wygrali wysoko, pewnie. No i to jest kolejny mecz, który można uznać za naprawdę udany dla drużyny trenera Jakuba Grzeszczakowskiego. Ostatni ligowy mecz przed wyjazdem na Karel Stegeman Toernooi dwa tysiące dwadzieścia dwa w holenderskim Röhrle. To już nie tak dawny mecz drużyny rezerw łódzkiego Widzewa. Podopieczni Patryka Czubaka na własnym terenie w półfinale Wojewódzkiego Pucharu Polski podejmowali Unię Skierniewice. Emocji w tym meczu nie brakowało, chociaż początkowo wydawało się, że czerwono-biało-czerwoni w starciu z zdecydowanie wyżej notowanym rywalem postawili na tyle wysoko poprzeczkę, że Unia nie będzie w stanie wymaganiom widzewiaków sprostać. Było jednak inaczej. Zaczęło się bardzo dobrze. O tym mówiłem, więc zacznijmy od tego, co jak najbardziej pozytywne. Widzewiacy wyszli na prowadzenie dwa do zera, to jest właśnie druga bramka rezerwistów. Wbicie piłki do środka pola karnego, półobrót i bramka na dwa do zera. Unia Skierniewice bardzo zgrabnie zabrała się za odrabianie strat. To jest rzut karny, który na gola zamienili goście, zarazem trafiając bramkę kontaktową. To jest właśnie to uderzenie. No i widzewiacy musieli naprawdę wziąć się do roboty, ale do roboty zabrała się Unia. W międzyczasie trochę zepsuła się pogoda. Obraz z drona został zastąpiony stacjonarną kamerą z nieco niższego pułapu. Jednak bardzo dobrze widać, jak padła bramka na dwa do dwóch. Wielka radość w szeregach Unii Skierniewice, ale radość nieco, nieco przedwczesna. Prawdziwy dreszczowiec zafundowali nam tego dnia czerwono-biało-czerwoni. Sama końcówka spotkania i ta końcówka zaważyła o tym, że to Widzew zagra piętnastego czerwca z drużyną z Radomska na stadionie przy Alei Piłsudskiego w sercu Łodzi w finale Wojewódzkiego Pucharu Polski. Wielkie, wielkie emocje.
Pucharem Polski człowiek żyje. Drużyna rezerw grała również na wyjeździe z Pogonią Zduńska Wola. To było oczywiście spotkanie ligowe w Lidze Widzewiacy na wiosnę są niepokonani, podtrzymują swoją passę, chociaż ten mecz nie rozpoczął się wcale tak dobrze dla czerwono-biało-czerwonych. Bramka dla gospodarzy, fantastyczna oprawa tego meczu, prowidzewska, no bo oczywiście fanklub czerwono-biało-czerwonych ze Zduńskiej Woli zadbał o to, by nikt się na tym meczu nie nudził. Zadbali także o widowisko Widzewiacy. To są bramki z tego spotkania. Ja ze swojej strony zapraszam Was serdecznie na kolejne wydanie magazynu Gra WidzewskaMłodzież, także pełne bramek i także pełne emocji.